Dzień dobry, witam w Garden kuRaż. Kto by to pomyślał, że tu jeszcze wczoraj był taki bałagan. No, naprawdę, postarałem się wczoraj, wysprzątałem. cztery i pół godziny mi ta praca zajęła. Ale dzisiaj jest kolejny dzień, dziesiąta dziesięć. Zaczynamy. Kury tam się już drą, ale trudno, jest weekend. Proszę, trzeba zobaczyć, że jest wiosna. Ciemiernik pięknie kwitnie. Naprawdę ładnie. Nie Budda? Pięknie wyglądasz. Ale ile tych tulipanów tutaj już normalnie. Wszystko na wierzchu. Piękne tulipany. Piękne. No. Oj, tu jeszcze czosnek jakiś wyrasta. A przecież tutaj będzie ten hibiskus bagienny, no. Poprzesadzałem tak trochę tutaj tego wszystkiego. No ciekawe, jak to będzie wyglądać, jak ta wiosna tak ruszy naprawdę. O. Wiecie, podoba mi się, jak tak wymienię wodę w oczku i jest taka, taka przezroczysta i to sobie tak wszystko pięknie spływa. Kurde, felek, kartofelek, jak to teraz jeszcze zakwitnie. No, nie, muszę się uporać z tym moim garażem, z tą narzędziownią, gołębnikiem, żebym ja mógł się delektować ogrodem i kupować nowe rzeczy do ogrodu. Bo a propos zakupów, no to właśnie pokażę, pochwalę się trochę. A będę się chwalił w mojej ślicznej, nowej narzędziowni, przy której normalnie wczoraj straciłem zdrowie, bo normalnie naprzychodziło mi tyle rzeczy, tyle rzeczy, więc na hura trzeba się brać. O. Kupiłem takie fajne koziołki. Myślę, że fajne, w opisach były fajne. Ja ciągle... O, dobra, schowajmy to. Ciągle pracuję na tych kolanach i tak już mi doszło, żeby może wielki czas, żeby Romanek kupił sobie coś konkretnego. Ale tu tego wszystkiego naprzychodziło. Wow! Kuchnia. Czy to widać? Czy to widać? Czekajcie, rozłożymy to może. O. Tak. Dawał w opisie, że się źle rozkłada. No gdzie się źle rozkłada? No musi się to gdzieś zabezpieczyć.
Kurczę. Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Nie, muszę sam zerknąć, czy to dobrze widać. No piękny koziołek. No super. Odstawię go na bok. A normalnie, proszę, do schowania gdzieś antypoślizgowa, ale ładnie wygląda. Kurczę, może by tak te doły zrobić, żółte pomalować. Ale kartonik jest piękny. Następna rzecz, która zamówiłem sobie, wczoraj wspominałem przy tej robotce, jak to robiłem już. O, ale to, to, to mogłem się przygotować. Nie ma takiego, że ja się do czegoś przygotuję. Ja wszystko robię spontanicznie, ale spałem to dzisiaj do pół do dziesiątej, jak małe dziecko normalnie. Jak małe dziecko. Cóż to będzie? Pięknie. No, jak mówili, w opisach było, że ma krótki kabel. O. Dobrze, że ma krótki, bo już by leżała. Jaka piękna wtyczka jeszcze. Proszę, i to ma tak być tu. I tak będą wisiały tutaj sprzęty takie moje. Wyciągam, szlifuję. Od tego momentu to ja nawet tu do imadła dosięgnę. Będzie, ale piękno, faktycznie. Trzyma się fajnie w ręce. To ja jednym palcem tym moim uciętym, o, włącza się. Kuchnia, ale mam sprzęta. Ale mam sprzęta. I do tego dziesięć tarcz. W opisach było, że tej firmy takiej, o, takiej, że są dobre te piłki, te tarcze. No i okej. Jest kolejna rzecz. Co tu masz jeszcze? A, przy okazji, jak już narzędzia, to będą narzędzia. Tak. Nowy, piękny komplet śrubokrętów. Będzie pasował. Drugie śrubokręty elektryczne do tysiąca watów. Jest. Piękny kątownik. U, taki kątowniczek to już jest. Bajerka. Komplet ołówków, bo wczoraj to co trochę gubiłem ołówki. Są. Dobra. Cóż, tu takiego pięknego, kolejne. O, super takie zasówki ze sprężynką.
O, Tolek, widzisz ty je? Pokaż tego dzióbka. Ty powiedziałeś ładnie dzień dobry. Dwie sztuki. Nie wiem, czy to będą się mu przydawały, czy nie, no. Chyba się przydadzą. Do ogrodu ładne wieszaczki takie na kwiatki. Po dziewięć złotych dwie sztuki sobie nabyłem, bo to są naprawdę bardzo fajne, podobają mi się. Yy, chłopcze. Chodź, chodź. Tak, masz pokazać tego dzióbka. Powiedz ładnie wszystkim dzień dobry. Jestem Tolek. Anatol Wspaniały. E, Anatol Wspaniały coś nie za bardzo. Co za wczesna pora na ciebie? No, a kupiłem jeszcze jakąś rzecz. Jakby kurier się przeprowadził tu do Teklina, to miałby bliżej do domu. O, jakie piękne, równiutkie. Romuś, rurki trzcinowe dla murarki. Ale ja zamawiałem chyba dwie sztuki dla, tak, dwie sztuki dla murarki kupowałem, to jest te z większymi otworami. Ładnie ucięte, to zrobię takie piękne domki, bo przecież przy tych murarkach tu ten ul to ja już będę musiał oczyścić. I jedną sztukę, a proszę, gratis dostałem. Jedna sztuka dla takich murarek i innych owadów, też zapylających i kujących. No pięknie, no to jest, to, to jest firma, normalnie, gratisa, ha, ha, ha. No i pięknie, ładna rzecz to jest też, proszę, Romusie, jest zrobione. Weź na to schowaj sobie tak, by to wszystko, i teraz coś chwali pięta. O, zaraz ten, jeszcze jeden kwietnik, yy, nie, potwora na kwiaty, jeszcze jedna, bo jak mi przyjdzie ten Beautiful Bright, którego zamówiłem wcześniej już, żeby mieć, normalnie choruję na te kwiaty, bo w ubiegłym roku w ogóle ich nie było. Nie mogłem dostać. A jak by mi się nie przyjął tutaj ten, którego przesadzałem, to ja nie chcę czekać kolejnego roku. Nawóz do, do tych właśnie, do tych, no w ogóle ogólny, ale też do klematisu. No, osmokotne. Jakiś ładny, dobra, ładny nawóz i wapno do bielenia drzewek i odkwaszania gleby. Dobra, super. No, ale włożymy to jeszcze na razie do tego kartonika, żeby mi komuś się nic... No, no i co kupiłem? Hej, donice. A w donicach robaczki.
Dla tych, dla, dla ptaków. To są larwy mącznika i ktoś mnie pytał, gdzie najtaniej kupić. Najtaniej kupić w Action. Kosztuje teraz paczka dziewięć złotych, piętnaście gram, piętnaście deko, sto pięćdziesiąt gram. Kiedy wyższą cenę trzeba za dziesięć deko zapłacić, także już to przerabiałem. Najlepiej się opłaca w, w Action, ale te robaki będą jeszcze przez moment tylko, bo to jest sezonowe. Wiem, że później w tamtym roku latem nie szło kupić. Duże worki na śmieci, no i te donice, no to jest pierwsza klasa. W tamtym roku dmuchnąłem żonie dwie, powsadzałem klematisy, to teraz jej oddałem i w takim samym kolorze dokupiłem sobie jeszcze jedną na tego klematisa Beautiful Bright. O, i to by było na tyle, ale nie, te kobyłki, te kobyłki to są normalnie no coś wspaniałego. Kurczę, takie zakupy to są zakupy, nie? I tu sobie na dwór wyjdę później, jak ten, bo tu skoro jest tu mniej miejsca, to na ogrodzie tam mogę sobie wystawić i robić. Ostatecznie to jest tak, są w miarę ciężkie, bo z blachy dwa milimetry zrobione. Na to to można ustawić, o, proszę, ja na tym siedzę, o, bujam, mocne. Naprawdę. Nie, Tolek, fajne to jest, co? Podoba ci się, Toluś? Super. To idziemy wreszcie te kury wypuścić, nie? One nas słyszą teraz, to aż zamilkły, no bo nie obrażą się i nie będą nam jajek niosły. Weźmy mikrofona, nie? Przypnijmy go sobie tu. To tak mi najlepiej, naj... nie gubię. Tak go mam tutaj w ten sposób przypiętego. Tyle robót wykonywałem i, i go nie gubię. Więc idziemy teraz do ptaszków. No, idziemy, ale się drą, nie? Drą się, czekają. Ale fajnie tak jest. Fajnie tak jest, jak czekają. Troszeczkę mroziku było w nocy, to tak bardzo dobrze. Obsuszona woliera. Tak? O, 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 już dziki, już, już, no tak, pewnie. Ciekawe jak z jajami będzie, a wy myślicie, że co? Dziurkę zrobimy? Łe, tak nie jest tak źle, fajnie. I proszę mi dzisiaj wyżerać, wyjadać ten jęczmień. Chciało wam się pić? Czaki i Dalton, nie rozpychać się. Dlaczego, kompany, wy nie zaprosicie Wiesława tutaj do zabawy? Dlaczego go nie zaprosicie? To już nie? To wypuścimy następne kurki. I Nasze śliczne kureczki zaraz wyjdą z kurnika numer dwa. Poszły dziewczyny. I kurniczek numer trzy. Już, wychodzą. Tak, tak, ładnie. Wychodzić. <coughs> Oj, przepraszam. I co? Wszystkie wyszły. Wszystkie kureczki nasze. A co wy byście tak chciały? Tak, tak powiedzcie nowymi. Co wy byście chciały? Pojeść na pewno, tak? W paśnikach macie, no ale oczywiście, że gdzie wy będziecie z paśników wyjadały? Z jakiej racji, nie? No to nabierzemy. Kukurydza i siemię lniane. Proszę. Dzióbcie, dzióbcie. Dzióbcie, dzióbcie. Dzióbcie, dzióbcie. Kurki moje kolorowe. Co Dalton? Przez siatkę się teraz widzisz ze Zdzisławem, nie? Eee. A wypuścimy ogryzka, co Toluś? Chodź. Wypuścimy ogryzka. Ogryzek też na świat niech wychodzi. Tak, witamy pana. Witamy pana ogryzka. Witamy go. I gdybyśmy teraz jeszcze dali tym kurka, dać macie więcej. Co tam? Macie, jedzcie. Później przyjadę od teściowej, tak, jadę znowu tradycyjnie na kawę. A co? Który to dzisiaj mamy? Dziewiąty? No to na pewno rentę już dostała, to przecież kurczę, kawę może postawić zięciowi. I jeszcze kurkom dam wam tutaj, tu. Ogryzek, zostaw mój statyw od kamery. Zostaw. O, co tam ma takie jakieś zagranie, no? Pandora cały czas. Ja kiedyś myślałem, że jak kogut obok niej był, że ona się tak oczepuje po nawiedzinach koguta. A nie, ona ma jakieś takie kiki. I to jest dwa tysiące osiemnasty rok, no to to już nie ma się co. siedem lat kura. Bo też tak właśnie od tej pory, że tak wiosną miałem jajka z inkubatora, jak się wykluła. No. Dobrze, Pandorusia. Pandorusia nasza, śliczniusia Pandorusia. A resztę kurek co tam zajada? Co one tu tak piją? Tak spragnione jesteście bardzo. Co wy tak jesteście spragnione kurki? Co? Co? Proszę. Kukurydza, kukurydza. A wy wiecie, tak tego siemienia to nie za bardzo chcecie wyjadać. Kokosek, wróciły. Tak, to mi się podoba. O, jaki fajny. Ty, ty jesteś, żeby cię pogłaskać, tak? Kokosek, wracasz do życia, wracasz do życia, tak? Ojej, ojej, jedz tylko, jedz, kokosku. Tak, proszę cię, nie będziemy...
Ale fajnie, ja bym ci coś jeszcze musiał dać fajnego do zjedzenia, ale czego ja mam ci dać takiego fajnego do zjedzenia? Ja ci tam, czekaj, czekaj, kokosku mój malutki. O, i ty się nie boisz tamtych innych kurek. Jest świetnie. Zaraz przynosimy. Zajadaj sobie tutaj, zajadaj. A ja ci jeszcze przyniosę. O, i biegasz szybko, to mi się podoba. Kurczę, kokosek. Jesteś the best. Kokosek jest the best, the best kokosek jest. Jest kokosek nasz the best. Tak sobie beściak. Paszy damy, co? Zaniesiemy im paszy. I buraka jeszcze jednego, nie? Damy im paszy do jedzenia. Kurki, ale proszę nie ucieknąć mi. O, kokosek, ty widzę, przejawiasz wszelkie objawy, że chcesz żyć. I to mi się podoba. Tak ma być, kokosku śliczniutki, ale fajnie. Tak? Teraz jeszcze, Romanku, weź nabij oczywiście tutaj im tego buraka. Nabij im buraka. Tak, czekaj, żebyś sobie znowu nie zrobił krzywdy jakoweś. A, tak jak wczoraj ta płyta mi spadła, matko jedyno. Ja dopiero jak wróciłem do domu, to zobaczyłem, że ja mam całą nogę za stopę zakrwawioną. Wiesz, kokosek, wiesz jak to strasznie wyglądało? A chlupało mi trochę w bucie, no ale ja kręciłem przecież arcydzieło kinematografii teklińskiej i robiłem tą narzędziownię tam, więc ja nie miałem czasu pomyśleć, że mnie coś boli. Kokosek i wodę pijesz, no nie, niesamowite, jest świetnie. Nie? A ty będziesz tak siedział mi tutaj, siedział, będziesz tak mordziaczku, tak, ty, ty biedaczku, ty, ja cię tak wyciągam z łóżka, a tak fajnie nam się razem spało, nie? Przytuliłeś mi się tak do szyi, tak mi grzałeś, no i dlatego spaliśmy do wpół do dziesiątej. Ale było fajnie, było fajnie. A co jest u naszych króliczków? A króliczków to jest tak, że nie wyprzątnąłem wam, tak? Nie wyprzątnąłem wam. Wy już wszystko żeście pojadły, te karmidła wam muszę opukać, bo tak żeście uświniły je. Jedzenka to wy macie, nie? Ale ani siana wam nie nałożyłem. Nic. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest, tak jest. Teraz szukałem jednego króliczka. Mówię, kurczę, było dziesięć. Gdzie jest ten mój króliczek? No okazało się, że przecież on mi tak zaraz w krótkim czasie to padnął ten jeden.
Tak, wyjadacie? Dostaniecie, później Romciu przyjedzie, to wam wszystko da. A co się dzieje u naszej Grizelli? No bo Grizella to tak by była za dwa dni termin, jedenastego. Dobra, bo tej sierści tutaj teraz leci, to nie będziemy się pierdolić, wy jeszcze wodę musicie dostać, tak? Aj, ogryzek, a ty co tak tutaj czatujesz i czatujesz? Ty czatujesz i czatujesz. No z wszystkim jest ok. Kurki nie wchodzić mi do magazynku. Co wy sobie wyobrażacie? Co to ma być? No. Ogryzek jak zwykle. Jeszcze trochę to będą tu na dole, bo jak rozdzielę samczyki od samiczek, to na dole będziesz miał kolegów. Tak, tak, będziesz miał. Wszystkie kurki pięknie, niebo wspaniałe. No żeby taka pogoda piękna była na dziewiątego lutego, no to jest normalnie coś wspaniałego. Używam tak często tego słowa wspaniałego, wspaniale, cudownie, ale ja wam powiem, że ja się tak cieszę z życia i z tego wszystkiego, że tak jest, że, że dla mnie to jest cudowne. O, a na przykład to, że taki kokosek do mnie przyszedł znowu. Kokosek i tym razem co? Jedziemy na kawę, Tolek. Żegnamy się. O, żegnamy się. Tolek i kokosek. Tak? Jest Tolek i kokosek? No to co? Poranek niedzielny rozpoczęty. Życzę wszystkim miłego śniadania albo już kawy po śniadaniowe, po, śniadań, po śniadaniu, tak? Słodkiego ciasta i do zobaczenia i do usłyszenia zaś. Wszystko jest ok. Kukuryku! Hał, hał, hał! To nie umiesz czekać jeszcze zdziwiony, co tu się stało. No, pa! A jeszcze bym zapomniał, zapomniał, że ja wam wczoraj zrobiłem taki zakup fajny. O, o brokuła, tak, bananka. A wcinajcie, wcinajcie. Tym drugim też rzucimy. Wam wystarczy. Tym też tutaj rzucimy.
Muszę zobaczyć, czy ten banan jest w ogóle dobry. Ej, wy. To są takie, kupuję z tej przeceny kurą wsio, ale żeby nie było, że ja was truję. Mmm. Poezja. Kurki, szamajcie, szamajcie. Zjem sobie z wami to śniadanie. Chcesz bananka? Tolek? No? Dobry jest. No, nie chcesz banana? A co ty, małpka jesteś, nie, żeby banany jeść? Na pewno? No. Dobre, nie? Ale dobry bananek, co? E, to już tak, ty wiesz co dobre. Tak. To masz tu. Poszamaj trochę polisz, bo ja to znowu jestem małpka. Babcia tak na mnie właśnie pieszczotliwie mówiła, ty małpo. No. Fajnie sobie dziubiecie, fajnie. Niech się która nie pośliźnie. Dobra, polizałeś sobie, to damy kurze. Masz. Może byś chciała. No proszę, proszę. Nie, to nie, no to macie tutaj. O, o, tak, teraz się rzuci. No. Teraz to już na pewno możemy powiedzieć Tolek do widzenia, nie? Mua.